Bronek TV, dzień pierwszy. Oświadczam, że żyjemy. Znajdujemy się w tej chwili na promie Spirit of Britain i za chwilę będziemy ruszać. Dalsze wiadomości już za chwilę.
It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time.
Jak wyjdzie słońce, to ta biel jest bardziej widoczna. Czyli pomyślcie, patrzycie właśnie na to takie klifowe wybrzeże charakterystyczne właśnie dla południowej Anglii i pomyślcie, że to samo widzieli Rzymianie, którzy tutaj przybyli 2000 lat temu. Także ten sam widok był przed kolejnymi najeźdźcami na wyspy. To już przenosimy się do XI wieku, Normanowie. I pomyślcie, jak szczęśliwi ludzie tutaj są. Od XI wieku nikt ich już nie podbił więcej. Także ostatni podbój Wysp Brytyjskich był w jeden. Jak wyjdzie słońce, to ta biel jest bardziej widoczna. Czyli
Acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me. I'm surprised it got
Zamków. Jeśli miasto się poddało, Canterbury otworzyło swoje wrota przed Normanami. W związku z tym się zachowało. Londyn też, natomiast na północy Anglii jest takie miasto, które uważane było za stolicę północy, York. York na przykład zamknął bramy, no i co? Normanowie oblegali miasto, jaki potem jest efekt? Pali się i buduje się nowe miasto. Także dziedzictwem po Normanach właśnie są te średniowieczne zamki. A dla Was po prostu przypomnienie historii Anglii i rok 1066 do zapamiętania.
Tak, jak już prawda zauważyliście, jesteśmy w najstarszym średniowiecznym mieście Anglii, Canterbury. Jest naprawdę przepiękne, bardzo je gorąco polecam. Polecamy, Filipie?
Tak, polecam.
Ja również. Jestem.
W tej chwili udajemy się prawdopodobnie do autokaru, w którym będziemy zmierzali do teraz miejsca, które nazywa się Greenwich. Tu mamy Filipa.
Zielona wiedźma.
Zielona Wiedźma, tak jest, jest to Zielona Wiedźma. Po zdjęciach na pewno dowiecie się, co tak naprawdę zwiedziliśmy. Zdjęć jest bardzo dużo i mamy nadzieję, że wam się spodobają.
Ja tu człowieku śpię, a tu mi gada, żeby wstawać.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Na śniadanie kanapka z bananem.
O Boże, to jest ta budowa. To jest ten budynek taki. Tak.
Drodzy widzowie, drodzy słuchacze,
Oglądacie? Adrian Adam Nowak TV.
nie wiem, czy wiecie, ale jesteście właśnie w tej chwili świadkami przepięknego zjawiska. Jesteśmy w tej chwili, prawda, w Greenwich, gdzie obserwujemy panoramę Londynu. Jest cudownie. Czy wy widzicie to samo, co ja? Niesamowite wrażenie. Kamera nie odzwierciedla tego tak silnie, jak to, co ja widzę.
Nawet nie widać jeszcze tego.
Tak. Tu jest pięknie.
Cudownie po prostu, no, cudownie. Dziecko,
Proszę bardzo. To jest wspaniale. Widzicie ten klimat? Widzicie tą pogodę?
Słyszycie te dzieci?
Proszę bardzo. Czujecie to? Ta pogoda. To wszystko jest specjalnie tutaj wszystko przygotowane na nasz przyjazd. My to wszyscy dokładnie czujemy, jak to powinno wyglądać. Proszę bardzo, tutaj mamy jakieś informacje. Nie będę tego czytał. Tak jest. Tu mamy dalszą część naszej wycieczki.
O, Wall is Wall Street. Co z Wall Street? Wall Street.
Proszę bardzo.
Wilk z Wall Street.
O, to będziemy mieli tutaj jakieś ogłoszenie.
A tak się swoim żywiołem.
Będziecie świadkami czegoś nadzwyczajnego.
Fajne wejście.
Przestań.
Otóż to dziewczyny już przebierają nóżkami. Chodźcie bliżej tutaj do mnie. Jesteśmy we wschodnim Londynie. Jak się to miejsce nazywa? No właśnie.
I przez park. Natomiast na Zespół wysokich budynków nazywa się Docklands. To jest taka inwestycja, która powstała w latach 80., związana jest z osobą Margaret Thatcher. Jest to takie nowe centrum finansowe. W tych wieżowcach nikt nie mieszka, tam wszystko to są biurowce. Przesuwając się w lewą stronę, widzimy we mgle leciutkiej kolejną grupę wysokich budynków. Tam zaczyna się już ten Londyn turystyczny. Te wysokie budynki to jest dzielnica City. To jest ta najstarsza część Londynu. Natomiast powierzchnia tej dzielnicy City pokrywa się z powierzchnią
To zrobisz nam te zdjęcie.
Ja was za to pokręcę troszkę, proszę bardzo.
A nie tą stroną.
Będziecie w telewizji.
To z tyłu nic nie widać na zdjęciu.
Anglii, ale giełda w Londynie, giełda w Tokio, giełda w Nowym Jorku, one sobie podzieliły jakby świat na trzy części i każda z nich związane to jest oczywiście ze strefami czasowymi, bo Greenwich to miejsce, gdzie się ten czas mierzy, ponieważ Anglicy znani są jako żeglarze, podróżnicy, ta potrzeba uregulowania pomiaru czasu była dla nich istotna. I idea południka pojawiła się dopiero oficjalnie w XIX
Drodzy widzowie, jak widzimy, idziemy gdzieś. Ja do końca nie wiem gdzie, ale proszę spojrzeć, jak jest tu pięknie. W tej chwili idziemy w dół, tak jest. Przypominam, że prowadzimy dokument o nazwie Bronek FM w akcji w Londynie. Czy przeżyjemy, czy też nie? Tak, prowadzimy tę akcję. Prawda, schodzimy w dół coraz niżej. Proszę zobaczyć, jak tu jest przecudownie. Tutaj jakiś dym. Tutaj jakaś, prawda, tajga. Tam tundra. <laughs> Kwiatuszki, tak, proszę zobaczyć, jakaś zieleń. Ta pogoda naprawdę działa. Słuchajcie, nie ma co, weź, bo to śliskie jest. Ta pogoda wcale nie jest brzydka, ona właśnie działa tak wyraziście na ten klimat, ona go podbudowuje wręcz bym nawet powiedział. Idziemy sobie dalej, prawda? Tutaj mamy, proszę bardzo, tu mamy, o, The Old Royal Observatory Gallery. Tak, tu mamy Filipa. Tak, idziemy dalej, drodzy Państwo. Jak wspomnę jeszcze, prawda, przypominając, że byliśmy o godzinie 9 na promie, to powiem szczerze, że wtedy byliśmy tacy troszkę śnięci.
Dokument. Dobra, to ja wrócę później z komentarzem. Drodzy widzowie, nie wspomnę już tego, co mówiłem wcześniej, ale pokażę wam biegacza. Tak, biegnie, walczy o to, by zostać maratończykiem. To jest jego marzenie. On to robi dla pasji. Run, Forrest, run! Cześć, to jeszcze jeden.
Normalnie, normalnie? Czy źle wyglądam?
To zależy, o co pytasz.
Słuchajcie, drodzy widzowie, w tej chwili znajdujemy się w The Museum, The Discover of the
O wygląd zewnętrzny.
Discover Greenwich.
Discover Greenwich, a mianowicie mówimy chyba teraz w tej chwili o Muzeum Greenwich. Chyba. Pewności nie mam, bo nie do końca tutaj wszystko rozumiem.
Dobre to zdjęcie jest.
Wiem, że tak.
Dobra.
Drodzy widzowie, mamy tutaj wiele rzeczy do zwiedzania. Takie jak na przykład tutaj, prawda, czapki jakichś wodzów, prawda? Czapki admina, admirałów i komandorów, tak? Proszę, tak mniej więcej wyglądają.
TV? Wszystko?
No słuchaj, taki dokument będzie, że to jest masakra, to jest wszystko, wiesz, na spontanie, to będzie po prostu... Mua. Chcecie coś powiedzieć do kamery? Proszę bardzo. A ty chcesz coś dodać?
Pozdrowienia dla Janusza,
Dla Janusza, a może kurde dla... Dobra. Idę z wami na półmetek.
Pozdrowienia dla Janusza, część druga.
Idę z wami na półmetek chyba, podobno, nie wiem o co chodzi. Nie wiem.
Nie oglądaliście w tamtym roku Bronek TV. To jest powtórka. Pozdrowienia dla Janusza.
Dobra, tu jest fajnie, a ja wracam. Dobra. Drodzy widzowie, w tej chwili jesteśmy w najprawdopodobniej metrze, które niekoniecznie jest metrem.
Tak.
Tak. To metro, to nie metro, ale jedziemy w bardzo zawrotnie szybkiej prędkości. Nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, jesteśmy, prawda, zwiedzamy tutaj troszkę.
Train reaches 5. The next stop is Coffs Harbour.
Tu mamy, prawda, współnaszych towarzyszy.
When leaving the train, please remember to take all your belongings with you.
My sobie, prawda, jedziemy. Nigdy. Żartowałem, no to tam za rudkę, no tam za chwilkę, nie?
Nagrywa się nadal?
Tak?
On nagrywa wszystko. Jesteśmy naturalnie.
To jest taki live, że masakra.
Ej.
Ja streamuję.
Przypadek?
Nie, proszę. A myślę, się dorwie na kamerę Bronka, to dopiero zacznie nagrywać. Weź, Ambaj.
Dobra, myślę, że z tej części, prawda, materiału będzie ostro.
Oraz trzymaj się teraz.
Także dobra, dziękujemy, do zobaczenia za chwilę.
Dobra, dzięki.
Witajcie, drodzy widzowie, słuchacze. Wsadzę zaraz. Witajcie jeszcze raz, drodzy słuchacze, widzowie. Sytuacja jest niesamowicie napięta. Nie wiemy, co się dzieje, nie wiemy, gdzie nas prowadzą. Wszyscy przerażeni, głodni i zmęczeni. Pragną jednego. Tylko jeść. Widzimy ten oto przedmiot. Deszcz pada. No i zaczął padać deszcz.
Dla burmistrza, bo City ma również własną administrację swojego burmistrza,
Przybliżenie na cudowny przedmiot.
Włosy nam się zaczną kręcić, nie?
O nie! Na nogę. Znowu będę musiał je wytrzeć. O, w sumie racja. Już, już. Ja nie. Dobra, nie będę kontynuował dalej. Okej. Wychodzimy na powierzchnię i zaczynamy powoli zwiedzanie. Jeszcze, jeszcze bliżej, chodźcie bliżej, chodźcie bliżej.
Takie zrobić ładne kółeczko i otoczyć jego.
Right, now, I'd say one thing. Still photography is okay, but please no videoing, yeah?
Okej.
I said.
Dobra. Kolejny materiał, drodzy Państwo. W tej chwili...
Kto chce kogoś pozdrowić, na przykład spytaj się.
To znaczy na razie, wie pani co, ja to robię na tej bazie, że to jest taki ultra dokument.
Super.
Taki, wie pani, że to jest niby tak jak Bear Grylls nagrywa, wie pani, na takim totalnie...
Nie wiem, czy jestem psychicznie przygotowana na ciebie.
Drodzy widzowie!
Ja się boję, ja się boję.
Drodzy widzowie, w tej chwili znajdujemy się na London Eye. Przeszkadzam wszystkim, tu mamy Kandę.
Cześć!
Proszę zobaczyć, jesteśmy już nawet na jakiejś wysokości. Jest naprawdę emocjonujące, prawda, zjawisko. Tu mamy ludzi.
Jesteśmy coraz wyżej.
Pamiętam, że woda.
Chce ktoś coś powiedzieć?
Tak. Tak, pozdrawiamy wszystkich w Ostrowcu, którzy są w szkole i mają lekcje. Chociaż nie, co którzy mieli dzisiaj lekcje. I jutro będą mieli. A zobaczcie, jakie piękne tam niebko. Niebko. Niebko, nie busio. A to biała, biała chmureczka, no nie
Dlaczego są takie rozmazane zdjęcia? Ej, co to
Co?
Ja fajny. A nie, Masz tu na pamiątkę zdjęcie.
Jezu, jakie ładne telefonem zdjęcia wychodzą.
Nie, no nie mam okazji spróbować, ponieważ mój telefon jest Ania, robiłabyś moje zdjęcia?
Dobra, drodzy Państwo, jesteśmy coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej.
Coraz bliżej święta.
Coraz wyżej święta, coraz wyżej święta. Dobra.
Ale słoneczko, patrz.
Już jak
Jest jakiś kaloryfer czy co, bo mi zimno. Nie ma.
O kurde. Pokaż.
Musimy powiedzieć pani, żeby takie najbardziej artystyczne, słuchajcie, żeby pani powiedziała przez mikrofon.
To jest jeszcze słabe. Pokaż zdjęcie do kamery, proszę. Niech widzowie widzą. Tak, to ja. Dobra. Szanowna szkoło, teraz...
The next pier is Blackfriars. Disembark here for St Paul's Cathedral. Please take a moment to read the safety cards in the seat pockets. Safety instructions can also be found on notices around the outside deck. When leaving, please ensure you take all your belongings with you and have tickets and passes ready for inspection.
Dobra, więc szanowna szkoło, teraz jesteśmy na pokładzie River Bus Express coś tam, coś tam. Jak to powiedziała nasza kochana pani przewodnik, będziemy teraz się relaksować. Relaksujemy się, jest bardzo przyjemnie, ja kameruję wszystko. Teraz pokażę wam lekkie, prawda, widoczki, jakie mamy tutaj za oknami. Mniej więcej wygląda to tak. Proszę bardzo. Tutaj mamy flagę. Oczywiście London Eye.
Wygląda to coś takiego. Mianowicie by to było chyba tyle.
A ty?
Co?
A ty?
Co ja?
Pokaż swoją twarz.
Ja już nie raz pokazałem.
Ale jeszcze raz.
Jeszcze raz pokazać, tak?
Pokaż.
To ja. Piękny i młodziutki. Na razie.
So go to hell, I'm better off without you. All is well, I'd rather be alone to have you, to hold you, and never know you, 'cause you sold me out. You're never gonna live this down. Never gonna live
Chciałem tylko dodać, że dzisiejszy dzień, który jest naszym pierwszym dniem spędzonym w Londynie, już się kończy i zaraz będziemy wszyscy szli spać. Nasze warunki są średnie, tak jak pisało. No ale nie możemy też narzekać, bo mamy bardzo fajnie. Dobra, nie mamy. <laughs>
Nie, nie mamy, nie słuchajcie. Nie mamy bardzo fajnie, jest średnio na jeża, że tak powiem, rzeknę nawet ja.
No, mówiąc krótko, jest tak jak jest. No ale nie, słuchajcie, to jest film dokumentalny, który nagrywa Adrian Nowak, który disuje Beara Gryllsa. Tak. Mówiąc krótko, chcieliśmy się pożegnać z wami tego dnia oczywiście. A od jutra zaczynamy nowy. Sorry za brak tła i tak dalej, no ale tak to wygląda.
Takie mamy łóżko.
Tak.
Jedno.
To jest jedno łóżko, to jest już drugie. Taki mamy klimat. Soreczka, to do zobaczyska.